siedem trzy siedem do siedem trzy zero.
Siedem trzy siedem zgłaszam.
Jeźdź na ulicę Wielicką osiemdziesiąt, ulica Wielicka osiemdziesiąt. Miał tam miejsce wypadek drogowy z udziałem rannych. Bardzo możliwe, że w samochodzie znajdują się uwolnione osoby. Na miejscu udaje się już straż pożarna oraz pogotowie.
Przyjąłem, udaję się na miejsce zdarzenia.
Sugestywne sceny i autentyczne zdjęcia z wypadków to metoda dotarcia do młodych kierowców, którą obrał multimedialny program Road Show. Wczoraj ten godzinny program wyświetlono po raz szósty w tym roku i po raz pierwszy w Tarnowie, w Mościckim Centrum Kultury. Road Show porusza problemy, które dotyczą nie tylko młodych, ale wszystkich kierowców. Brawura, alkohol i nadmierna prędkość to wciąż główne powody wypadków na polskich drogach. Ten program bardzo silnie oddziaływuje na emocje młodych ludzi, jak wskazują badania, niezwykle skutecznie, podkreśla kierownik projektu Katarzyna Dobrańska-Junko.
Są to bardzo silne emocje. Program składa się z wypowiedzi osób, które bezpośrednio uczestniczą w ratowaniu ludzkiego życia lub uczestniczyły w wypadkach. Mówimy tutaj o policji, o straży pożarnej, o pogotowiu, ale mówimy także o fizjoterapeucie, o lekarzu, o osobie, która przeżyła wypadek drogowy, no i niestety o osobie, która straciła kogoś najbliższego w wypadku drogowym. Całość połączona przez sugestywne filmy z wypadków drogowych no, daje niesamowity efekt, szczególnie w tej grupie wiekowej piętnaście do dwudziestu czterech lata.
Przed projekcją odbyła się konferencja prasowa poświęcona bezpieczeństwu drogowemu. O szczególnej roli edukacji młodych i przyszłych kierowców mówiła zastępca prezydenta Tarnowa Krystyna Latała.
Bezpieczeństwo w ruchu drogowym uważam, że jest jednym z istotnych problemów społecznych w naszym kraju, my nie tylko w naszym kraju i w obecnych czasach. Ale żeby poprawić sytuację i zmienić, to myślę, że przede wszystkim powinniśmy robić dużo i kompleksowo, ale przede wszystkim powinniśmy edukować. I to edukować całe społeczeństwo, ale edukować od najmłodszych lat.
Jak podają statystyki, na sto wypadków na terenie Tarnowa i powiatu tarnowskiego ginie prawie dziesięć osób. W poprzednim roku na tarnowskich drogach odnotowano dwieście dwadzieścia trzy wypadki, z czego pięćdziesiąt sześć z winy kierowców w wieku od szesnastu do dwudziestu czterech lat.